Cześć słoneczka, tu Basia, a wysłuchacie podcastu Your Book Besties. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie nieco o zastoju, e, zastoju czytelniczym, o tym, jakie książki nas wprowadziły właśnie w zastój e, i jakie polecamy na wyjście z zastoju. Wy koniecznie dajcie nam znać, czy kiedyś mieliście zastój e, i jaka książka Was w niego wprowadziła. A tutaj standardowo przedstawię nasze trio, jakby ktoś był nowy. E, Ja, Basia, wyjęta z książki, Maja, Bookish Vibe i Martyna, po prostu książkara.
Hejka!
Siemanko!
No to dziewczyny, może zaczniemy sobie po prostu od tych książek, które nas wprowadziły w zastój. E, I może tutaj taką pierwszą książką, o pierwszej książce powie nam Martyna.
O Jezu, grubo gadać, ale tak, y, pierwszą książką, y, która mnie tak dosłownie na mega długo wprowadziła w zastój, jest to książka, którą ma teraz, y, kurde, dużo osób na półkach ze względu na to, że jest y, właśnie książką miesiąca w klubie Nelly. A więc tak, zanim wystygnie kawa. Przeczytałam połowę jed- pierwszego rozdziału. Nie wiem, czy ja jeszcze nie jestem e, jakby przygotowana na tą książkę. Ona jest jakoś dla mnie za poważnie napisana, ale strasznie mnie wkurzały przejścia w czasie. Jakby, nie wiem, jakby przesz- przeszłam na zastój przez to, kurde, jak na emeryturę, bo na rok.
O Jezus, ja nie mam, ja nie mam porównania, bo tego nie czytałam, a Maja, czytałaś to może?
Tro- trochę czasu.
Ja to zaczęłam ponad rok temu i tego nie skończyłam. Nie wprowadziła mnie w zastój, ale jakoś mi się za bardzo nie podobało wtedy. Będę robiła w przyszłości drugie podejście do tego.
Ja wam powiem jeszcze tak, że wszystkie moje z-, książki, które wprowadziły mnie w zastój, to są moje D N F-y.
Okej, okej.
Oprócz jednej. Więc wiecie, to, to coś znaczy, to coś znaczy.
Ja w ogóle nie, nie przypominam sobie, żebym miała jakąś książkę, której dałam D N F. Tak mi się wydaje. A nie, dałam. Dałam e, tego. Note from Snow.
Ja mam dużo D N F-ów, ale żadnej tak nie traktuję, bo każdą mam w planach skończyć kiedyś. I ja nie chcę nie kończyć. Każdą gdzieś tam planuję skończyć po prostu w bliższej lub dalszej przyszłości.
Mhm.
Niezłe plany masz.
No.
No.
Jezu, dalgowieczne.
Ja może kiedyś mi się uda. <laughs> Dobra.
Aktualnie? Aktualnie mam nieskończonego Venoma i All of Your Flaws, no i zanim wystygnie kawa i kilka innych książek i wszystkie planuję skończyć.
Venom to w pierwszej kolejności Maju. <laughs>
Chcę, może w maju, jeszcze przed targami.
Naprawdę, bo ja chcę iść z dziewczynami do Oli od Venoma na targach w Warszawie. W sensie ja chcę, dziewczyny chyba nie za bardzo. A to się jeszcze ogarnie.
Nie no, ja sobie wpisałam.
Ja mogę. E, musimy, musimy dzisiaj albo jakoś w tym tygodniu kupić bilety i te vouchery ogarnąć.
Ja sobie wpisałam na listę, żeby iść.
Spoiler od Mai z montażu. Y, nie udało nam się ogarnąć voucherów do nikogo, więc y, o ile nie odkupimy jeszcze w ciągu najbliższych tygodni, to y, jednak nie idziemy do Oli od Venoma. Przykre. Tak, to tyle z update'u. Y, miłego słuchania podcastu dalej.
Dobra, a Maja, jakie ciebie książki wprowadziły w zastój?
Y, to tak, po pierwsze ja miałam przez All of Your Flaws, y, All of Your Flaws, Flaws od Marty Łabęckiej, czyli drugiego tomu Fluffsów. Ja tego nie skończyłam, ale ja kiedyś to skończę, ale mi się bardzo ta trylogia nie podoba. Co wyszeptał nam deszcz, też miałam zastój, mimo że to jest bardzo króciutka książka, bardzo mi się nie podoba, miałam zastój. Drugi tom The Inheritance Games też mnie wprowadził w zastój. Ja lubię tą trylogię nawet, ale mam z nią taki problem, że nie wiem, czy to styl pisania, czy to kwestia tłumacza, ale bardzo mi się nie podoba, jak to jest napisane. Jeszcze pierwszy tom znośny, a drugi i trzeci już tragedia. I wiem, że drugi i trzeci tłumaczyła inna osoba niż pierwszy i może właśnie to kwestia tłumacza. No i drugi tom był dla mnie najgorszy i był przenudny i bardzo miałam przez niego zastój. I teraz jeszcze powiem o jednej, która może być dla wielu osób zdziwieniem, takim bardzo dużym, bo ja miałam zastój przez Identical.
Co ty gadasz?
Mhm.
Serio?
Tak, e, taki króciutki. I ja kocham całą tą serię, to jest moja ulubiona seria, jakby nie patrzeć, bo Fala to trylogia, więc no. Natomiast no Identical była dla mnie najnudniejsza z wszystkich i nie chciała mi się czytać jej. Mimo że ją kocham i to jest pięć gwiazdek, to miałam przez nią zastój i to jest takie...
Wiadomo, czasami też takie książki nasze ulubione mogą nas wprowadzić w zastój, bo po prostu nie chcemy ruszać dalej, bo jesteśmy przywiązani do bohaterów i do historii, więc yy, to jest normalne, że czasami mamy zastój po nawet naszych ulubionych książkach.
Mhm.
Ja generalnie zastój miałam no parę razy. E, mój pierwszy taki zastój był po It Ends With Us od Colleen Hoover. E, I powiem wam, że to był tak zły, zły wybór czytania tej książki. E, nie było na niej w ogóle oznaczenia wiekowego, więc ja jako taka osoba, która dopiero zaczynała tak więcej czytać, kupiłam sobie tą książkę po prostu myśląc, że będzie to jakieś fajne właśnie romansidło. E, no okazało się, że była ona za ciężka. E, może nie, że za ciężka, ale po prostu mi się nie podobała. Tam wszystko było strasznie chaotycznie, to, to się do siebie nie kleiło. Mi się to bardzo nie podobało. Yy, więc mm, nie sądzę, że wiadomo, jakąś część pewnie miało to, że byłam może za młoda na tą książkę, ale po prostu styl pisania i w ogóle chyba już nigdy nie sięgnę po nic od Colleen, chociaż nigdy nie mów nigdy, wiadomo, więc to była pierwsza książka, która mnie wciągnęła w zastój. No i wyciągnęła mnie z tego zastoju The Inheritance Games właśnie. Ale to też nie jest moja jakaś... Nie, nie darzę sympatią tej książki. Po prostu jestem jej wdzięczna, że mnie wyciągnęła z tego zastoju i dzięki po niej zaczęłam dalej czytać. Ale ona też mi się tak średnio podobała, bo była nudna po prostu. Ja ją przeczytałam w jeden dzień chyba, bo się chciałam usiąść i jak najszybciej po prostu, już żeby wyjść z tego zastoju. No i, no i tyle. Mnie też w zastój w sumie wprowadziły również, również wprowadziło Flawless, tak jak Maję. Nie, chociaż Maję drugi tom, no ale mnie pierwszy. Może nie, że on był bardzo króciutki, no ale tak to też pamiętam trochę jak przez mgłę, bo dawno czytałam ten pierwszy tom. No i w zastój również wprowadziła mnie książka Lato złamanych zasad na jakiś czas. Była to książka fajna, ale czasami była dość nudna. No i potem po prostu po tej książce nie wiedziałam, co czytać i miałam taką trochę przerwę. No ale dość w sumie po jakimś czasie minęła i zaczęłam dalej czytać. A Martyna, jakie jeszcze ciebie książki wprowadziły w zastój? Bo my tak tutaj wszystkie o paru, a ty tylko o jednej na razie.
No bo moja droga Basiu, ja tutaj uhuhu, o mikrofon uderzyłam. Ale tak jak mi powiedziałaś, to jednej powiedziałam. A więc tak, jeszcze w zastój wprowadziły mnie też Flawsy, pierwsza część. Ja po prostu nie dałam rady tego przeczytać do końca. Pierwsza, jakby pierwszy rozdział czytałam, słuchałam, czytałam i jednocześnie śledziłam tekst. Było dla mnie nie do przeżycia. Ale teraz, moi drodzy, opowiem wam o takiej sytuacji, że są też takie książki, które mogą nas z zastoju wyprowadzić, ale też wprowadzić. No i tak, jakby pierwszą książką to jest Miłość seria Twisted. Dotarłam do Spicy Scen i mnie po prostu to obrzydziło. Po pierwsze obrzydziło mnie to i wprowadziło w zastój. I to po prostu było obrzydliwe. Mi, mi się to nie podobało. Tak, tak tylko powiem.
A wy macie problem do spicy scen w książkach?
E, ogólnie to nie, ale ta mnie obrzydziła.
Aż tak?
Po prostu. W sensie o, odpycha mnie mocno.
Mhm.
Jakby, bo wiecie, boha- bohaterka, główna bohaterka to jest taka szara myszka trochę. Ona tak,
Mm, pewnie chłopak taki bad boy, co?
powiem ci tak, to jest taki milioner, który nie ma serca, tylko ma lód.
O.
Lód.
Lud. <laughs> Dobra. A jaka jeszcze książka cię wprowadziła w zastój?
O, jeszcze wprowadziła i wyprowadziła mnie ze zastoju Love is Coming.
O, jakby tak. Tak, ja promuję mocno tą książkę. W sensie gadam o niej prawie ciągle, pokazuję mocno na TikTokach. Ale tak ona również mnie wprowadziła w zastój. Krótki, ale jednak wprowadziła, bo czytałam ją, chciałam ją dokończyć w ogóle na targach poz-, y, jakich poznańskich, wrocławskich, y, w zimę. Basiu, ja mam wrażenie, że ja cię tam widziałam.
Tak?
Ale tak, no.
Widziałaś mnie na wrocławskich? Gdzie?
Mi się, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że tak mi prze-,
No bo ja byłam, ale kurde, wiesz, że mogłaś podejść, chociaż wtedy to żeśmy się nie znały, co prawda, ale no bo ja byłam, byłam przez dwa dni.
Ale, ale ty wiesz, że ja cię tam okiem tam po prostu przemknęłaś, ja cię zobaczyłam jednym okiem, drugie nie zdążyło.
I to była miłość od pierwszego wejrzenia, prawda?
No, jaka droga.
<laughs> Nie no, żartuję, ale ja tam e, tak się wlokłam po tych targach, bo tak mi się nie nudziło po prostu. <laughs>
Mi też się tam nudziło, raz usiadłam obok jakiejś pary, oni, oni się tam miziali, jakieś dziewczyny gadały. Jedna gadała, że kupiła książki za tysiąc złotych. Ja się tam posrałam, jak to usłyszałam, bo ja ledwo co stówę wydałam, a ojciec i tak mi już zakazał. Ale tak.
Ja tam sobie siadłam w rogu i sobie telefon ładowałam, pamiętam, bo mi padał po prostu na tym mrozie, co nie, tam były takie kontakty, takie ukryte, na jakieś la- światła czy coś, a ja tam z telefon siadłam.
I ja też. No. A później w ogóle zauważyłam, że później zauważyłam, jak tak usiadłam, że kurde, Balicka jest.
Dziwnie się na mnie obsługa patrzyła.
Podeszłam do niej, szybko, szybko podreptałam, zapytałam się też dziewczyn, czy mi popilnują rzeczy. I one się zgodziły. I dlatego podeszłam. Mam podpis.
O, miło, miło.
No miło, miło. Mhm, miło, miło.
Dobra, czy to wszystkie książki, które cię wprowadziły i wyprowadziły z... <gasps> Dziewczyny?
Jeszcze gamerka.
Dobra, kochani, słuchajcie, teraz wam opowiemy trochę o książkach, które my osobiście wam polecamy na wyjście z zastoju i może nawet takie, które, no w sumie na, takich po prostu, które polecamy, bo albo nas wyciągnęły, albo po prostu mamy wrażenie, że mogą się komuś spodobać. Dobra, Maja, zacznij ty, bo dawno nie mówiłaś.
Dobrze, więc tak jak mówiłam, że Identical trochę mnie wciągnęło w zastój, to wyciągnęło mnie z niego na przykład, na przykład Clone.
Ale mi fotel skrzypi.
I ja wiem, że to jest cegiełka, natomiast przez to się płynie, to jest tak cudowna książka, że ja każdemu polecam na zastój. Ja wyszłam z zastoju właśnie w zeszłe wakacje przez Clone i mimo, że to jest bardzo gruba książka, to szybko się to czyta.
Tak, ja pamiętam, że ostatnio się mnie koleżanka pytała, czy mm, Clone jest długie czy coś takiego, bo się bała przez tą grubość po prostu. No a przez to się tak właśnie szybko idzie.
Tak.
Tak mega, ale mimo wszystko i tak tą pierwszą książkę potrzebowałam, żeby jakby wejść w ten świat. Different o wiele szybciej przeczytałam.
Tak, mimo że Different jest grubsza, to się...
Tak? Nie zauważyłam nawet.
Tak, Clone ma chyba tam niecałe pięćset, a Different ma ponad pięćset. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna.
Mhm. Okej.
Ale właśnie Different też. Poza tym z zastoju wyciągnął mnie, tutaj się będziemy z Basią y, dyskutować, ale mnie z zastoju wyciągnął Pamiętnik Księżniczki. Y, ja przez tę książkę przepłynęłam w jeden dzień i... Okej. No Pamiętnik Księżniczki, ja przeczytałam to w jeden dzień, mnie to tak wciągnęło, y, natomiast i, no ja to polecam na zastój, bo to jest takie krótkie, przyjemne dla młodszych też, no ale wiem, że Basia ma inną opinię na ten temat.
Znaczy ta książka nie była zła, w sensie ona była no fajna, tylko trochę taka... Myślę, że spoko książka w złym czasie u mnie po prostu. Może jakbym ją przeczytała w innym okresie, to by mi się bardziej spodobała. E, I, ale po prostu taka była dla mnie okej. Takie dupy nie urywa, jest w porządku. E, I tyle.
Ale miałaś zastój przez nią?
Urwała? Czemu ci dupy nie urwała?
E, miałam króciutki, bardzo króciutki.
Mhm, okej.
A Martyna, jakie ciebie książki, jakie ty książki w ogóle polecasz na wyjście z zastoju?
Moi drodzy, to trochę sprzeczne jest to, co, to, co teraz powiem, do tego, co mówiłam przed chwilą. A więc tak, Love is Coming. To się mega szybko płynie. W sensie, trochę to jest głupie, że powiedziałam, że to jest książka, która wprowadziła mnie w zastój, ale jednocześnie wyprowadziła z niego, ale taka prawda. Jakby wyprowadziła mnie ze zastoju jednego, później wprowadziła mnie w drugi, ale ja i tak kocham tą książkę. Naprawdę. Można się utożsamić z bohaterką. Jeszcze teraz, kurde, czytałam książkę do recenzji. Już mnie wprowadziła w zastój. Ja nad tym mega ubolewam. Ale tak, teraz wyprowadziła mnie z tego jedenaście papierowych serc. Trochę takie te dziecinne, ale w sensie, bo to jest słodka młodzieżówka, to wiecie, to takie uhuhu, ale słodkie, jej! Ale cringe. Ale tak, wyprowadziło mnie to ze zastoju. I jest dobre. Nawet to jest dobre.
O, ja może, może nawet kiedyś przeczytam. E, moją taką dla was polecajką na wyjście z zastoju. E, oczywiście podam tutaj swoje ulubione książki również. Mm, ale zacznę od takiej może mniej oczywistej. E, jest książka, uwaga, uwaga, tutaj Martynka, słuchaj, e, Emily w Paryżu.
O, ja?
Czyli książka na podstawie serialu Netflixa.
Ja w Paryżu?
I słuchajcie, ja oglądałam serial Netflixa równo z książką, czyli e, czytałam książkę, mm, oglądałam serial, zatrzymywałam serial w momencie, w którym skoń- jakby w tej samej sytuacji, gdzie skończyłam czytać, czytałam dalej i znowu serial i tak cały czas, tak cały czas.
Mega ciekawe.
Mm, I powiem wam, że to jest książka, ona jest napisana prostym językiem, okej, jak wy mniej więcej kumacie, o czym jest Emily w Paryżu, no to to jest taka, powiem tak, tak trochę ładniej ubiorę to w słowa. słowa. Nie potrzeba być... Nie, źle to ubrałam słowa. <laughs> Nie trzeba być jakoś wysoko inteligentnym, żeby zrozumieć tą książkę, w sensie tekst i tak dalej, ale ona jest taka właśnie bardzo luźna i taka bardzo właśnie, no mi się podobała. Taka po prostu luźna i myślę, że ona mogłaby kogoś wyprowadzić z zastoju. E, polecam wam też oczywiście mm, Nigdy przenigdy. Mam nadzieję, że również z dziewczynami. Mam nadzieję, że one się pod tym podpisują, prawda?
Tak! Boże, zapomniałam o tym.
Się tak.
To jest też tak szybka, tak krótka książka, przez to też przepłyniecie.
Tak, e, Nigdy przenigdy top on the top. E, tak samo polecam wam również Lepiej niż wczoraj. To nawet takich dla takich młodszych. Dałabym to tak, nie wiem, dwanaście plus nawet. To nie jest jakaś szkodliwa książka.
Wydaje mi się, że to ma taką kategorię.
No to nie jest szkodliwa, to jest naprawdę fajna książka.
Ale czekaj, bo na przykład stawiam, stawiam na nas ma czternaście plus. Więc może, może obie tak mają.
Kurde, nie wiem, nie wiem. Ale ja, ja, ja to polecam nawet dwanaście plus, słuchajcie. No, fajna, naprawdę fajna książka. E, tak samo polecam wam mm, The Book Talk Deal od Madi Pawłowskiej. I tutaj, no, mnie to wyciągnęło z zastoju również i jest to jedna z moich po prostu ulubionych książek i jak teraz na nią patrzę, to po prostu uśmiech mi sam na twarz przychodzi. I mam zamiar może zrobić w najbliższym czasie, po, już po egzaminach e, Lirit, bo po prostu jest to cudowna książka.
W ogóle pozdrawiamy Madi.
Tak, pozdrawiam Madi Pawłowską, nie wiem, czy tego słucha, raczej nie, yy, ale pozdrawiamy bardzo serdecznie. Dobra, kochani, to było na tyle w tym odcinku. Jest krótko, ale treściwie. E, I na samym końcu chcemy Wam przypomnieć o naszym forum e, yourbookbesties kropka podcast, tak? Tam jest kropka, prawda?
Tak, małpa gmail kropka
Tak,
małpa gmail
com.
kropka.
kropka com, gdzie możecie pisać Wasze historie, nieważne czy odnośnie odcinka, czy nie, czy jakieś po prostu życia, gdzie chcecie się wygadać, opowiedzieć coś o sobie. Tam to jest dla Was Wasze bezpieczne miejsce. Zawsze pozmieniamy Wam Wasze imiona czy miejscowości, aby każdy czuł się komfortowo. Do tego zapraszamy Was na naszego wspólnego Instagrama podcastowego, czyli Your Book Besties Podcast. Tam często zapowiadamy nowe odcinki, czy dajemy różne ankiety, pytanka, żebyście Wy również byli częścią tego podcastu.
Na samym końcu jeszcze przypomnę nasze Instagramy i TikToki, gdzie Was bardzo serdecznie zapraszamy, czyli Martyny po prostu książkara, Mai Bookish Vibe i mój wyjęta z książki. Widzimy się już niedługo. Mamy też w planach nagrać, już Was tutaj teraz zaspoilerujemy, odcinek przed targami warszawskimi. Może taki poradnik, coś takiego może nagramy na targi, co myślicie, dziewczyny?
Poradnik targowy.
Tak, co zabrać i tak dalej, i tak dalej, więc
Wow.
Zobaczymy.
planujemy coś takiego, ale jeszcze zobaczymy, zobaczymy.
Dobry plan.
E, I co?
Pierwszy raz o nim słyszę.
<laughs> I co dziewczyny? E, dziewczyny, <laughs> Jezu. I co? Słyszymy się już niedługo. Do zobaczenia i do usłyszenia, tak? Nie, do usłyszenia czy do, do usłyszenia się mówi?
Tak, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Pa, pa!
Pa!
Pa!